Witajcie w czwartkowy poranek. Zanim zaczniemy przeglądać telefon, zajrzyjmy do wewnątrz siebie. No chyba że odpalacie telefon, aby ze mną popraktykować. Będzie oddech, poruszenie przepony, wzmocnienie brzucha, mały twist. Dosłownie 2-3 minutki. Można to zrobić w ręczniku, w łóżku, przy ścianie. Nie ma wymówek. Bierzemy się do roboty. Stajemy sobie w niezbyt szerokim rozkroku. Możesz delikatnie stopami rozpychać podłogę, matę. Wyciągnij swoją lewą rękę nad głowę. Jeżeli możesz, przyklej rękę do głowy i wychyl się na prawo. Teraz wypchnij najpierw miejsce pod pachą, następnie dolne żebra, a lewym biodrem ściągnij się w dół. Połóż sobie teraz swoją prawą dłoń na żebra i zrób wdech, gdzie poczujesz, jak żebra się rozciągają, dłoń się aż podnosi. Zaczynamy wdech. Wydech, żebra zabierają dłoń do środka. Jeszcze raz wdech. I wydech, zabieramy żebra do środka. Wdech do centrum. Wydech luźno. Druga strona. Prawa do góry. Łokieć prosto, jeżeli możesz, wychyl się. Świadomie wypchnij najpierw górne żebra, potem dolne, biodro ściągnij w dół. Połóż dłoń na żebrach. Wdech. Wydech. Jeszcze raz. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech luźno. I 36 razy Kapalabhati. Ogonek pod siebie, brzuch miękko, wdech. Nie za szybko, nie za wolno. Wdech do żeber, żebra szeroko. Nie oddychasz przez chwilkę, rozciągasz żebra szerzej, klatkę szerzej. Miękki, spokojny wydech.
I nasze dzisiejsze wyzwanie. Jeżeli potrzebujesz, ponieważ masz na przykład problemy z równowagą, kręci ci się w głowie, złap za podnóżnik stołeczek i postaw sobie pod stopą. Ja będę ćwiczyła bez, ale pamiętaj, możesz sobie tą praktykę ułatwić. Podnieś prawą nogę do góry, prawe biodro ściągnij w dół, tak żeby kolce biodrowe były na jednej linii, paluszki prawej stopy zadarte. Jeżeli chcesz, możesz się rękoma podtrzymywać. Możesz wyciągnąć sobie ręce na biodra, możesz wyciągnąć ręce nad głowę, ale nie odchylaj pleców. Z wydechem będziemy leciutko podciągać kolano 18 razy. Potem zrobimy wdech, zatrzymanie. Podczas tego zatrzymania nogę trzymamy nieruchomo. Następnie robimy wydech, zbieramy żebra. I po wydechu robisz albo mikrowdech i próbujesz wyprostować prawe kolano, albo zasysasz razem ze mną Uddiyana Bandę i prostujesz prawą nogę. Przygotuj się i zaczynamy. Miękko wdech, brzuch i 18 razy kolano pulsuje góra-dół. Zatrzymaj nogę, wdech do żeber, żebra szeroko. Nie oddychasz. Wydech. I albo mikrowdech, prostujesz nogę, albo wdech, wydech, rozsuwasz żebra na Uddiyanie. Zluźniasz, odstawiasz nogę miękko, wdech, miękko wydech. Stań chwilkę, wreguluj się, jest to intensywne w odczuciach. Na pewno robi się coraz cieplej, na pewno brzuch się obudził. I druga runda, druga noga. Lewe kolano do góry, kąt prosty, lewe biodro w dół, ogonek ciut pod siebie. Wdech, puszczasz brzuch miękko i zaczynamy. Wdech do żeber, żebra szeroko, nie ruszasz nogą. Rozciągaj klatkę. Wydech. I albo mikrowdech, prostujesz nogę, albo wdech, wydech Uddiyana.
Rozluźniasz. Wkładasz nogę miękko, wdech, pełny spokój. Wydech. Poobserwuj swoje odczucia. Odetchnij głębiej. I na tym możesz zakończyć dzisiejszą praktykę. Albo wykonać ze mną jeszcze próbę. Najłatwiej było mi nauczyć się nauli w pozycji na rybaka. I też taką pozycję możemy wykonać w klęku. Robimy zaokrąglone, podwinięte plecy. Ręce układam kciukami do środka. Ustawiam się. Tak, układam lusterko, żeby widzieć swój brzuch. Robię wdech. Robię pełny wydech. I teraz zassam Uddiyana bandę, rozsunę żebra, a potem będę bardzo mocno rękoma odpychała się od nóg. I jeszcze nauli z tej perspektywy. Przypomnę. Wychodzisz, podwijasz ogonek, robisz wdech do żeber, żebra szeroko. Pełny wydech, zasysasz Uddiyanę. Rozsuwasz żebra i odpychasz się maksymalnie rękoma. Popróbuj zadanko, które będzie już manipulacją brzuszną. 3 razy pod rząd robisz albo zatrzymanie po wdechu na rozsuniętych żebrach, albo pełny wydech, rozsuwasz żebra, zasysasz Uddiyana bandę. Możesz wykonać 3 razy Agnisarę Dhauti, albo razem ze mną Nauli. Wszystko robisz w swoim tempie. Ważne, że 3 razy. Przygotuj się. Ja przyjmuję pozycję na rybaka. I zaczynamy. Robimy wdech, wydech i praktykujemy to, co umiemy. Cichy, spokojny wdech, kiedy skończysz, cichy wydech. Nie odpoczywaj za długo. Druga runda. Robimy wdech, wydech i pracujemy.
Po zakończeniu cichy wdech, cichy wydech. Wreguluj się. Podjdź troszeczkę bliżej. Mam nadzieję, że telefon uchwyci. Ostatnia runda. Wdech do żeber. Wydech. Praktykujemy. Stań teraz chwilkę w bezruchu. Nadaj sobie rozkaz, aby się nie ruszać, zastygnąć. Zrobiliśmy coś dobrego dla swojego brzucha, płuc, jelit, dla lepszej wersji siebie po 14. Mam nadzieję, że czujesz napływ energii. Do zobaczenia jutro. Namaste.